H T C One V to najtańszy model telefonu z serii H T C One. Po wydajniejszych i droższych braciach odziedziczył bardzo dobrze wykonaną obudowę. Niestety ze względu na niższą cenę producent musiał zastosować ekran o niższej jakości oraz mniej wydajne podzespoły. Nadal jest to jednak bardzo solidny telefon działający pod kontrolą najnowszego Androida Ice Cream Sandwich. One V wygląda jak jeden ze starszych modeli H T C Legend. Wszystko za sprawą nachylonej dolnej części obudowy. Oprócz tego nowy telefon H T C wpisuje się we wzornictwo całej nowej serii One, a to dzięki aluminiowej obudowie unibody wykonanej z jednego kawałka materiału. To jego niepodważalna zaleta. Trzeba przyznać, że telefon sprawia wrażenie naprawdę wytrzymałego, a dzięki kompaktowym rozmiarom naprawdę dobrze leży w dłoni. Obudowa może spodobać się także ze względu na to, że nie łapie odcisków palców i jest możliwe komfortowe używanie smartfonu bez konieczności ciągłego czyszczenia go. H T C został wyposażony w ekran typu T F T o przekątnej trzy i siedem dziesiątych cala oraz rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Prezentuje się on podobnie jak ekrany innych smartfonów w tej kategorii cenowej, jednak spodziewaliśmy się czegoś naprawdę lepszego. Ekran Super AMOLED zastosowany w H T C One S oraz Super L C D znany z One X były tak dobre, że mieliśmy minimalnie za duże oczekiwania co do modelu V. Obraz uzyskany na ekranie jest bardzo dobrej jakości. Z całą pewnością można przyznać, że twórcy telefonu dobrali adekwatną rozdzielczość do rozmiarów ekranu, dzięki czemu wyświetlany obraz nie jest ziarnisty. H T C One V nie wyróżnia się, jeśli weźmiemy pod uwagę zastosowane w nim standardy łączności. Jest tu tylko port micro U S B, za pomocą którego możemy ładować telefon oraz łączyć go z komputerem. Jeżeli chodzi o technologie bezprzewodowe, jest tutaj Bluetooth w standardzie trzy zero oraz Wi-Fi. Jako jeden z nielicznych smartfonów na rynku został on fabrycznie wyposażony w najnowszego Androida cztery zero Ice Cream Sandwich. Dzięki temu telefon jeszcze przez długi czas będzie wspierany przez producentów oprogramowania. Jest też bardzo możliwe, że konstrukcja ta otrzyma aktualizację do Androida pięć zero Jelly Bean, który ma mieć premierę jeszcze w tym roku. H T C postanowiło wyposażyć go w nakładkę H T C Sense cztery zero. Cechuje się ona przede wszystkim lepszym przystosowaniem do obsługi multimediów i aparatu niż w przypadku zwykłego Androida. Mimo wszystko nakładka nie jest ociężała i nie wymusza zmian nawyków wyrobionych poprzez używanie innych telefonów z systemem Google. Znalazł się w niej i też najbardziej rozpoznawalny element telefonów H T C, czyli widget, którym jest wielki zegar. H T C nie zastosował dodatkowych przycisków, które nie są wymagane w Androidzie cztery zero. Zdziwiło nas to o tyle, że tajwański producent zdecydował się użyć ich w droższych telefonach serii One. Cała seria H T C One została stworzona z myślą o wygodnym robieniu zdjęć. O ile pozostałe modele z tej serii mogły poszczycić się genialną wręcz jakością zdjęć, jak na telefon, to w przypadku ich słabszego brata sytuacja nie wygląda tak różowo. One V robi kiepskie zdjęcia i o ile jeszcze wypadają one całkiem nieźle w dobrych warunkach, jak słoneczna pogoda czy brak zachmurzenia, to w nocy wyglądają one wprost tragicznie. To samo tyczy się filmów. Z całą pewnością nie jest to smartfon przeznaczony dla amatorów fotografii.
Telefon niestety nie został wyposażony w przednią kamerkę, co uniemożliwia prowadzenie wideorozmów. H T C pod względem wydajności wypada podobnie do innych najwydajniejszych telefonów z jednordzeniowym procesorem. Duży wpływ na wydajność urządzenia miał nie tylko zastosowany hardware, ale też użycie najnowszego Androida, który jest bardzo dobrze zoptymalizowany. Smartfon cechuje się całkiem długim czasem pracy na baterii. W naszym teście polegającym na włączeniu skryptu odświeżającego strony internetowe co dwadzieścia sekund przy pełnej jasności ekranu i podczas korzystania z Wi-Fi wytrzymał ponad cztery godziny. W praktyce przekłada się to na możliwość aktywnego używania telefonu przez cały dzień lub nawet przez dwa dni, jeśli sporadycznie korzystamy z internetu i multimediów. H T C One V jest bardzo udanym smartfonem, który powinny kupić osoby szukające urządzenia służącego głównie do komunikacji. Jeśli ważniejsze od najwyższej wydajności są jakość wykonania, zastosowanie aktualnego oprogramowania oraz cena, to warto zainteresować się tą konstrukcją. Nie polecamy go za to fotoamatorom, mimo że należy do serii One, to ma bardzo słaby aparat.